Hej wszystkim, po raz kolejny witam was Tomi w Zagrajmy Phoenix Wright Ace Attorney Justice for All. Ostatnio rozpoczęliśmy epizod trzeci tej gry, Turnabout Big Top, i byliśmy świadkami jednego z najbardziej, w mojej opinii przynajmniej, schizowych dni ever, jeśli chodzi o jeżeli chodzi o śledztwa w tej spra- w serii Ace Attorney. Tak, spotkaliśmy kilka naprawdę dziwacznych miejscami postaci. Między innymi pokręconego klauna, który lubi walić suchary, yy, brzuchomu- brzuchomówcę, który nie może wydusić z siebie słowa, jeżeli nie ma przy, przy sobie jego dosyć chamskiej kukiełki o nazwie Trilo. Kukiełka ta oświadczyła się dziewczynie, ludzkiej dziewczynie o imieniu Regina, która jest córką ofiary w morderstwie w trzecim epizodzie. Natomiast córka ta na, nie bierze sobie zbytnio do głowy do, to, że jej ojciec zginął, został zamordowany. Nie, po prostu falalala, żyjemy dalej. I cóż, e, okazuje się, że miłość dla e, tej córki e, ofiary w tej sprawie wyznał oskarżony w tej sprawie, czyli Maximillion Galatica Magik, który z jakiegoś dziwnego powodu nazwał Phoenixa słodkim. Ech. Nie warto się nad tym zbytnio rozkminiać. Po prostu może przejdźmy już do dzisiejszej rozprawy. No właśnie, a kto będzie dzisiaj zeznawał? Ten clown albo tamta kukiełka. Powtarzam, być może będzie zeznawała kukiełka. No cóż, jeżeli ktoś oglądał albo grał w pierwszą grę z serii Ace Attorney, to nie powinien być zbytnio zszokowany. W końcu w pierwszej grze przesłuchiwaliśmy również coś, co nie było człowiekiem. Nie przedmiotem, ale i nie człowiekiem. Tak, i to też jakoś dzięki temu udało nam się przekonać sąd, żeby w ogóle to zrobić, a dzięki temu udało nam się wygrać sprawę, więc no, być może ta kukiełka jakoś nam pomoże. A wiecie co najzabawniejsze? Prokuratorem będzie znowu Franziska von Karma. Uuu, to będzie bolało. Coś czuję, że to będzie akurat nas bolało, a nie świadków. No cóż. No i oto nasz oskarżony Max Galatica. Dzień dobry, Max. Max? M- mleko. Co? Jeżeli nie dostanę szklanki mleka, zanim wyjdę na scenę, po prostu nie mogę funkcjonować, słodziutka. S- scenę? Nie martw się, tam nie będzie żadnej sceny. Wszystko, co będziesz musiał zrobić, to siedzieć. Przypuszczam. Nick? Max jest naprawdę zdenerwowany. To zrozumiałe. Hej! Moi, moi słodziutcy. C- co?
Nie myślicie chyba, że mógłbym e, tam wlecieć, czy tak? Ha? No wiesz. Musisz zrobić dobre pierwsze wrażenie. Kiedy wejdę do pokoju, być może powinienem tam wlecieć i rozgrzać troszkę publikę. Nie, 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 nie. Nie możemy e, pozwolić, żebyś latał po sali sądowej. To po prostu nie byłoby w porządku. Wyobraź sobie, żeby, y, gdybyś w kogoś uderzył. Nie martw się, Max. Po prostu rób wszystko, co powie ci Nick i wszystko będzie okej. O, słodziutcy. O co chodzi tym razem, Max? Dlaczego ty nie spróbujesz wlecieć do sali sądowej? Już mogę to zobaczyć. Lśniący młody prawnik, e, który wlatuje nieziemsko do sali sądowej. Tylko jeden rzut oka na to i wszyscy w sali sądowej byliby po twojej stronie. Max, naprawdę, nikt nie musi tam latać. Nick? O co chodzi z tym spojrzeniem w twoich oczach? Podoba mi się to. Lśniący młody prawnik wlatuje do e, sali sądowej w nieziemski sposób. Wow, Phoenix rozmarzył się o sławie. No cóż, każdego to bierze, nieważne jak się będziesz opierał. Taka jest prawda. I nasz staruszek sędzia. A teraz sprawa... Co? Wysoki sądzie, proszę już yy, zaczynać. O, przepraszam. Właśnie zdałem sobie sprawę, że imię oskarżonego to Billy Bob Jones. Więc... Cóż, czy oskarżony nie jest też znany jako Maximillion Galactica? Tak, wysoki sądzie. Często posługuje się tym imieniem. Wiecie, moi wnucz- moje wnuczęta są e, bardzo dużymi je jego fanami. Myślę, że wszyscy tutaj e, nie mieliby nic przeciwko, gdybyśmy się do niego zwracali Maximillion Galactica. To po prostu wygląda na bardziej przyjacielsko. Hmm, zastanawiam się, czy to e, no, przesunie trochę przewagę na naszą stronę. Pani Von Karma? Pani e, raport na wstęp, jeśli pani może. Mam nadzieję, że nie będzie się pan za, e, myślał o wygraniu, panie Phoenixie Wright. A? Ta sprawa z wzywaniem dusz była hańbą. E, odmawiam, e, odmawiam e, pojęcia je, jej legalności. W sensie, że wiecie, to była bzdura, nic takiego. To się wcale nie liczyło, słyszysz mnie? Wciąż musi się wściekać o to, co wydarzyło się ostatnio. Sześć miesięcy ona wciąż trzyma urazę. Wciąż nie masz zero szansy. Zero, zil, nada. Nie przegram tej sprawy. Dlaczego, pytasz? Ponieważ to nie jest w naturze Von Karmy, aby w, we wszystkim przegrywać. Przypuszczam, że rodzenie się z nazwiskiem Von Karma to jest przepustka do bycia ig- e, agor- do bycia chamskim i wkurzającym.
Niech pan, y, no po prostu patrz i się ucz, panie Phoenixie Wright. Pokażę panu y, książkową proce- procedurę udowodnienia, jak bardzo winny pan jest. I, i ja? Winny? O czym ty mówisz? To będzie moja ostateczna zemsta. Jej ojciec już odszedł, wiesz. Prokuratura skończyła. Pośpieszmy się i yy, skończmy z tą stratą czasu. Może pani wezwać swojego pierwszego świadka, pani Von Karma? Detektyw Dick Gumshoe, chodź tutaj, teraz! No, teraz mi się przypomina jej ojciec, że wiecie, masz to robić teraz! Przepraszam, że trzymamy pana z, z dala od pracy, ale jestem pewna, że potrzebuje pan każdego grosza, jaki może pan zrobić, detektywie. Niech pani o tym nie mówi, to wcale nie jest problem. Już nie mogłem się tego doczekać. Bardzo dobrze. Chciałba, chciałabym, żeby pan zaczął narzucenie światła na to, co się stało. Do pani usług, sir. W porządku, detektywie. Może pan zacząć swoje zeznania. I tak oto pierwsze zeznania w tym epizodzie. Zeznania od, tradycyjnie od detektywa Gumshoe. Noc morderstwa, śnieg padał aż do e, dziewiątej czterdzieści w nocy, co sprawiło, że było tam ekstremalnie zimno. Wszyscy, którzy pracowali w cyrku, zgromadzili się w wielkim namiocie, żeby ćwiczyć swoje przedstawienie. Praktyka skończyła się o dwudziestej drugiej. Morderstwo y, wydarzyło się w placyku w, y, koło domków zakwaterunkowych piętnaście po dziesiątej. Ofiara została znaleziona leżąca na drewnianym pudle, martwa jak y, klamka od drzwi. Przyczyną śmierci był cios y, spowodowany, y, który spowodował skręcenie karku. Rozumiem, został pobity na śmierć. Oto jest raport sekcji zwłok. Sąd akceptuje to jako dowód. I oczywiście tradycyjnie dodany do zapisów sądowych. Tępy obiekt. Hmm. Bardzo dobrze, panie Wright, może pan zacząć pańskie przesłuchanie. Tak, wysoki sądzie. Wow, która to już trzecia sprawa, y, którą prowadzimy, y, kiedy narzędziem zbrodni jest tępy obiekt? No bo były dwa pierwsze epizody pierwszej gry, a teraz drugi epizod, trzeci epizod drugiej gry. Naprawdę często narzędzie zbrodni jest właśnie po prostu uderzenie jakimś tam obiektem.
Okej, i tradycyjnie na zeznania Gumshoe musimy cały czas naciskać. E, no, zadam, e, zadam jedno pytanie co do śniegu. No to była niemalże śnieżyca aż do godziny morderstwa. Czy dużo się tego śniegu nagromadziło? E, to aż tak poważne to nie było. Być może e, nagromadziło się około pół centymetra e, warstwy e, tego śniegu. Śnieg zamarzł i został e, aż do następnego dnia. Hmm, ten śnieg. Zobaczmy, tutaj musi być jeszcze coś więcej. Ha? O co chodzi, Nick? Muszę jeszcze raz rzucić okiem na zapisy sądowe. Panie Gumshoe, co robili członkowie cyrku y, w nocy morderstwa? Pewnie Phoenix mówi o tym, że nie znaleziono y, żadnych odcisków stóp y, zabójcy. I dlatego coś co do tego śniegu jest dziwne. Kiedy mówisz y, wszyscy y, członkowie cyrku, kogo masz na myśli? Wszystkich poza, tańc- y, poza tancerzami i e, e, członkami, e, wiecie, takiego, wiecie, oświetlenia i tych spraw. E, wszyscy byli tam. Regina, e, która jest e, treserką zwierząt, Moe Clown, Ben Brzuchomówca i oczywiście oskarżony Maximillion Galactica i ofiara Aranżer. O, prawie zapomniałem. Regent y, Tygrys też tam był. Tak z ciekawości, co z e, cyrkową małpą? Kiedy prowadziłem wczorajsze śledztwo, ona podwędziła mój zegarek na rękę. Detektywie, może pan złożyć raport przeciwko tej małpie po e, naszej rozprawie? O, tak, Gumshoe pozwie, ma pozwie małpę. My też w sumie moglibyśmy. W końcu ukradła nam odznakę. Po tym jak ćwiczenia się zakończymy, dokąd wszyscy poszli? Regina bawiła się z Regentem, Moe wrócił do swojego pokoju, e, ponieważ był zmęczony. Ben Brzuchomówca poszedł do głównej bramy, zaabsorbowany w swoim własnym świecie. Aranżer i Max poszli do e, gabinetu aranżera, żeby o czymś pogadać. O czymś pogadać, ha? To jest całkiem podejrzane. Nie wiedziałby pan, o czym może wtedy rozmawiali, czy tak? Wygląda na to, że negocjowali e, wynagrodzenie Maxa. Właściwie Max prosił o rękę Reginy.
Ale to już nie musimy wyjaśniać, bo to chyba nie ma nic wspólnego spra- ze sprawą. Chciałbym, żeby był e, trochę ba- e, żebyś był trochę bardziej szczegółowy co do wydarzeń e, z dziesiątej piętnaście. E, mm, Okej, nie ma problemu, kolego. Mamy świadka, który powiedział nam wszystko. Au! To jest e, totalnie bez znaczenia. Czas, e, żebyśmy przeszli dalej. Hmm, w porządku. Później będziemy musieli jeszcze raz e, przepytać e, wszystkich co do tamtych zeznań. Czy wziąć te zeznania pod uwagę? Detektywie Gumshoe, czy mógłby pan powiedzieć e, nam, jak ofiara spotkała swój koniec? Tak, e, jakieś tam drewniane pudło. Drewniane pudło? To się zgadza. Ofiara musiała e, nosić, no, nieść to drewniane pudło, kiedy została zamordowana. Niosło to pudło, ha? To było raczej dziwne drewniane pudło, Wysoki Sądzie. Co ma pan na myśli? Cóż, było dużo cięższe niż na to wyglądało, nie wspominając o tym, że było zamknięte. Zamknięte, powiada pan? No i to również mamy dodane do zapisów sądowych. To może być moja jedyna szansa, więc mógłbym zadać jakieś pytania. Możemy zadać pytania co do tego pudła, co do zamka, co do zawartości tego pudła. O pudle i o zamku raczej nic nie powinniśmy wiedzieć. O pudle już nawet wiemy, więc nie ma sensu. Ale ciekawi nas, co mogło być w tym pudle. Czy mógłby nam powiedzieć pan, co było wewnątrz tego pudła? Cóż, kiedy znaleźliśmy to pudło, to było zamknięte e, mocniej niż Fort Knox. A więc zabraliśmy to do komendy i tam e, to otworzyliśmy. Wszystko, co było wewnątrz, to ta mała butelka. Butelka? A co to jest, detektywie? Dokładnie to, na co wygląda, e, Wysoki Sądzie. To jest taka, powiedziałbym może, e, butelka medyczna, me, e, butelka dla... takie stosowane w medycynie. Co było wewnątrz tej butelki? Jest wypełnione pieprzem. Pieprzem? Dlaczego miałby, no, w tym dużym pudle miałoby być tylko pie, no, tylko pieprz? Wewnątrz tego wielkiego pudła była tylko jedna mała buteleczka? Zastanawiam się, czy to ma jakieś specjalne znaczenie. Okej, i to jest dodane do zapisów sądowych, więc pewnie ma znaczenie. No i ostatnie stanowisko, czyli przyczyna zgonu. Nawiązując do raportu sekcji zwłok, narzędziem zbrodni był tępy obiekt, zgadza się? No, wykonałeś swoją pracę domową, kolego. I nie znaleźliście jeszcze tego narzędzia zbrodni, czy tak? Policja w tej chwili poszukuje tego narzędzia zbrodni. Moją teorią jest to, że ktoś, że winowajca uciekł z tym narzędziem zbrodni.
No mógłby pan to pomyśleć, szczególnie na to, że nie znaleziono tego na, na, y, tego na miejscu zbrodni. Nie, nie, nie. Założę się, że on sprawił, że zniknęło magią. Ho, ho, ho. Wow. Franziska była podejrzanie spokojna podczas tych zeznań. Gumshoe, nie wiem, może naliczyłem trzy okazje, kiedy mógł dostać od niej biczem. Ale okej. Cóż, myślę, że teraz mamy dobre pojęcie o szczegółach morderstwa. Przypuszczam, że to wszystko, co wyciągniemy z Gumshoe w tej sprawie. Masz na myśli, że wszystko, co od niego wyciągniemy, to ta mała butelka pieprzu? A teraz, kiedy załatwiliśmy sprawę z detektywem, chciałabym wezwać swojego następnego świadka. A? Nawet jeszcze nie zszedłem ze stanowiska. Najwidoczniej. Ale to ma tylko związek z tym, że jesteś powolny i nie możesz yy, się domyślić, co masz zrobić. No nie wiem, ale, ale to, że pani powiedziała, że skończyliśmy z detektywem, nie brzmiało zbyt ładnie. Jestem wrażliwym gościem. O, i teraz też mógłby niby dostać. Ale okej. Dziękujemy bardzo, detektywie Gumshoe. Może pan już odejść. Pani Von Karma, niech pani wezwie swojego następnego świadka. Chciałabym wezwać pana Benjamina Woodmana na stanowisko. Ona musi mówić o Benie brzuchomówcy. Zastanawiam się, czy Trilo też pojawi się na stanowisku. Tak, jest. Proszę przedstawić swoje imię, nazwisko i zawód. Moje pełne imię to Trilo Quist i jestem zatrudniony w cyrku jako yy, operowy tenor. P- przepraszam. Świadkiem, który został wezwany na stanowisko, był pan Benjamin Woodman, brzuchomówca. To coś musiało ci się chyba pomylić. Powiedziałem, że, że ja jestem śpiewakiem. Może mi nie wierzysz. Dobra. Uraczę was e, jedną z moich piosenek. <clears throat> Mi, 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 mi. Świat prawa, ekscytujący i rozkoszny. Wina lub niewinność. Decydowane przez sędziego, który ubiera się jak kobieta. Więc co sądzisz? Mają, miało dobre rymy. <laughs> Tylko te słowa. One e, pozostawiają jakiś tam niedosyt, że tak powiem. T- Trilo, wiesz, że nie wolno obrażać sędziego? Zamknij się, po prostu popatrz na swój nos. Miałby, gdybyś miał jakiś rozum, to byś go naprawił. Jest taki brzydki, że chciałbym walnąć cię prosto w twarz. Yy, yy, żeby byle, no, ten nos jakoś zreperować.
Wiesz, że twój nos jest powodem, dla którego nigdy nie będziemy na liście największych gwiazd? Celebryci naprawdę muszą... E, e, celebrytom naprawdę musi się podobać mówienie wszystkiego, co tylko przyjdzie im do głów. Co się tutaj dzieje? Cisza, cisza! E, domagam się wyjaśnienia, kim jest ten świadek. Nie, nie, niech pan się o mnie nie martwi, sir. Ja pozwolę, żeby Trilo wszystko poprowadził. Nie martwię się o pana, martwię się o... Au! Nigdzie nie dojdziesz, próbując zrozumieć tego świadka. A teraz y, idźmy dalej. Okej, czyli zeznania od Bena, Trilo. No, Bena ukośnik Trilo. Kiedy ćwiczenia się skończyły, opuściłem e, scenę wraz z piernikiem, e, znaczy Cloudem. Kiedy dotarliśmy do domku zakwaterunkowych, e, no wygoniłem go i poszedłem na plac. To wtedy widziałem Maxa, który kierował się do miejsca zbrodni. On był jedyną osobą, która tamtędy przeszła. Jak ten śmieć nie może być mordercą? Wtedy pojawiła się policja i zabrała magicznego chłoptasia. Widziałeś Maximilliona Galatika, który kierował się na miejsce zbrodni? Jesteś tego pewien? Bez cienia wątpliwości. Miał on e, ten jedwabny kapelusz, płaszcz i te głupie białe róże. Jak możesz pomylić kogoś z e, takimi e, głupimi znakami rozpoznawczymi i nosem zawsze zadartym wysoko? Wystarczy. Myślę, że już mamy pojęcie. Tylko jedna sprawa. Powiedział pan, y, że przegonił pan klauna. To się zgadza, y, chłopcze w dresie. Cóż, skoro nie spotkał się pan z nim, y, czy to nie oznaczałoby, że ten klaun mógł popełnić y, to morderstwo? Hmm, on ma rację. Co za wstyd. To jest y, ładna teoria, ale ten klaun nie może być kryminalistą. Czemuż to? To jest absolutny dowód. Jedwabny kapelusz? To było znalezione na miejscu zbrodni. I należy on do oskarżonego. A. Bez cienia wątpliwości, on nosił ten y, znak rozpoznawczy podczas ćwiczeń. Jeżeli klaun był, był mordercą, to nie byłoby powodu, dla którego ten y, kapelusz znajdowałby się na miejscu zbrodni. Hmm. Bardzo dobrze, pani Von Karma. Pańskie, y, pani umiejętności prokurato-, y, prokuratorskie są niedoścignione. Bardzo dobrze. Dziękuję, że zwraca pan uwagę na oczywistość. Panie Phoenixie Wright, co ma pan do powiedzenia? O, okej. Przypuszczam, że ona raz jeszcze jest tutaj szefem. Mimo wszystko przesłuchajmy Trila.
Najpierw musimy nacisnąć na czwartym stanowisku. Chwileczkę. On tam mówi o tym, że był jedyną osobą, która kierowała się na miejsce zbrodni. Jak ten śmieć nie może być zabójcą? Hold it! Widziałeś Maxa i tylko Maxa, zgadza się Trilo? To się zgadza. I to czyni z niego mordercę. Była tylko jedna osoba, która kierowała się w tamtą stronę tamtej nocy. Hmm, no to ma bardzo dużo sensu i sprawia, że Max jest jedyną osobą, która może być podejrzaną. Jest co... No, kurczę, jest jakieś drugie dno tej historii. Czy może coś, coś tutaj pom- pominęliśmy? E, nie ma problemu. Jest... E... Aha, nie ma dowodu, że to był Max. Czy Ben widział tylko Maxa? Cóż, nie ma problemów, to by było głupie. Nie ma, nie ma co do tego wątpliwości. Nie ma dowodów, że to był Max. No niestety, skoro na miejscu zbrodni znajdowały się, znajdował się ten jedwabny kapelusz, a Trilo mówił, że on nosił ten kapelusz, więc to jest chyba dowód, że to był Max. Ale czy... Czy ja właśnie chciałem zapisać grę? Dobra. <laughs> E, ale czy jest dowód, że Ben widział tylko Maxa? Ponieważ wiemy, że e, ofiarą jest oczywiście e, aranżer. Mamy, mamy zdjęcie miejsca zbrodni, nie? I poza tym on nie żyje. Ale do czego zmierzam? Wiemy, że aranżer y, zmierzał na miejsce zbrodni, jednakże Ben mówi, że nie widział aranżera, że Max był jedyną osobą, która y, poszła na miejsce zbrodni, a więc jeżeli aranżer, y, aranżer tam nie poszedł, że Max był jedynym, to jakim cudem on nagle... Jakim cudem Max mógł nagle pójść na plac i zabić kogoś, kto tam nie szedł w ogóle? A więc albo Trilo kłamie, albo... Cóż, albo nie obserwował miejsca zbrodni przez cały czas. Tak więc musimy najpierw zadać trzecie pytanie. To jest troszkę dziwne, nie sądzisz? Co jest dziwne? To, że widziałeś tylko Maxa. Czy to nie wyglądałoby na to, że yy, musiałbyś widzieć kogoś jeszcze? Co? Gdzie pan chce z tym dojść, panie Wright? Kogo jeszcze mógł zobaczyć ten świadek? I oczywiście e, prezentujemy profil ofiary. Take that! To jest ofiara. To się zgadza. Jeżeli Trilo był na wejściu do tego placu, on powinien widzieć również aranżera. Aha! Najwidoczniej aranżer przybył na miejsce zbrodni przez, przed świadkiem. Zanim ten świadek mógł go zobaczyć. Każdy z e, rozumem mógłby to, tego się domyślić. O czym pani mówi? Aranżer i Max poszli razem do gabinetu aranżera.
Czy mówił to panu oskarżony? Ciekawa historyjka. Jeżeli Maximillion Galactica miał być w gabinecie aranżera, dlaczego on był, tak jak nam powiedział przed chwilą świadek, na miejscu zbrodni? A! Rozumiem. Wygląda na to, że teraz nie mam y, żadne, żadnego cienia wątpliwości, żeby wątpić w zeznania tego świadka. I z całą pewnością nie ma tu żadnych znaczących sprzeciw, y, sprz-, y, sprzeczności. On ma rację. Świetny osąd, wysoki sądzie. A teraz y, kontynuujemy nasze zeznania. Hmm, Trilo nie miałby żadnego motywu, żeby obciążać Maxa, czy tak? Cóż, Max jest e, częścią tego, e, tego e, twardego e, trójkątu z Reginą, trójkątu miłosnego. I to dlatego Max uderzył go w głowę. E, Nick, czy to nie Ben został uderzony w głowę? E, tak, tak sądzę. Nie, już nic nie wiem. E, kiedy... Aha, to jest pierwsze stanowisko, więc jeszcze raz skaczemy do czwartego, teraz piąte. Wtedy pojawiła się policja i zabrała magicznego chłoptasia. Hmm, hold it. Około której godziny policja dotarła na miejsce zbrodni? Hmm, przypuszczam, że to by było około... Hej, jaka to była godzina? Ha? E, myślę, że to było... Powiedziałbym gdzieś e, dwudziesta druga trzydzieści, tak myślę. Praktyki skończyły się o dwudziestej drugiej, więc przez cały czas chodziliście wokół domków zakwateronkowych? Ja, ja, ja przypuszczam, że e, to by się zgadzało. Czy nie było tam e, strasznie zimno? Nie sądzę, że po prostu stalibyście po nic w takiej pogodzie. Cóż, e, prawdą jest... Czy się w końcu zamkniesz, ty wielkonosy głupcze? Dlaczego e, chcesz mu teraz zdradzić jakieś ekstra tajemnice? Dlaczego nie wierzysz nam, że po prostu mogliśmy stać na zewnątrz w taką pogodę? Cóż, może na kogoś czekałeś? C- c- co? Na kogo niby miałem czekać? Panie Phoenixie Wright, niech pan to zrobi bez pańskich szalonych teorii. Ale ten świadek, on łamie się pod y, naciskiem i do czegoś zmierza.